Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj nasz samochód zostaje na parkingu, a my zostajemy w Warszawie. Przed nami spotkanie z trzema ekspertami od atrakcji agroturystycznych, marketingu i wyposażenia wnętrz. Będą ze sobą rywalizowały dwa gospodarstwa agroturystyczne. Zapowiada się bardzo ekscytujący program. Agata Swornowska, koniecznie zostańcie Państwo ze mną. Dzisiaj będziemy przyglądać się gospodarstwu Elżbiety i Czesława Kwiatkowskich w Chrystkowie oraz agroturystyce Dwa Kasztany w Pałubinie. Które z tych miejsc wypadnie lepiej? Naszym pierwszym ekspertem jest Janusz Litwiniec. Od wielu lat pracuje w marketingu rolniczym. Jako fotograf i turysta odwiedził jak dotąd ponad 120 kwater agroturystycznych, nie tylko w Polsce. W naszym programie pan Janusz będzie oceniał gospodarstwa w kategoriach atrakcje oraz kuchnia. Zatem zaczynamy! Bierzemy pod lupę gospodarstwo Elżbiety i Czesława Kwiatkowskich w Chrystkowie.
Gospodarstwo Chrystkowo. Pierwsza rzecz, jaka mnie uderzyła, to to, że gospodarze nie nadali swojemu obiektowi żadnej takiej nazwy zwyczajowej, jakby ocieplającej wizerunek, czy zachęcającej turystów do przyjazdu, chociażby zaścianek Sielanka na przykład, czy od imiennej.
Już wiemy, że gospodarstwo powinno mieć nazwę, która wpada w ucho.
Podobało mi się również samo powitanie ekipy telewizyjnej przez gospodarzy, to, że wyszli na próg i nie wyszli z pustymi rękami, tylko z tacą pełną takich pachnących pączków i serdeczne powitanie z uśmiechem, z pączkami.
Oj tak, takie słodkie powitanie to słodki plus.
Bardzo podobały mi się również owce wrzosówki, które Państwo hodują. Szczególnie ten element, na który pani Agata zwróciła uwagę, że to są takie wesołe i skoczne owce.
Czarne i skoczne owce to nie lada atrakcja.
Również dobrym pomysłem jest oferowanie specjałów kuchni mennonickiej. O kuchni mennonickiej to pewnie 99% albo więcej Polaków nic nie wie i jeśli można ją jakoś odtworzyć przy okazji właśnie pobytu w okolicy chaty mennonickiej, to jest bardzo cenne i czy ona będzie smaczna, czy mniej smaczna, to już nie ma znaczenia. Ważne, że spróbujemy.
Kuchnia mennonicka? Mniam.
Natomiast to, czego mi brakuje w bezpośrednim otoczeniu gospodarstwa, to jest jakiś kącik wypoczynkowy dla turystów w ogrodzie.
Taki kącik na pewno zachęcałby do odpoczynku na łonie natury.
Zdziwiło mnie to, jak gospodyni odebrała telefon, który w trakcie wizyty telewizyjnej się odezwał.
Halo? Nie, nie, są zajęte pokoje.
Ktoś już dzwoni, jest wstępnie zainteresowany, to przytrzymać tego gościa. Nie teraz, później, za tydzień, za dwa, za rok. Wszystko jedno, ale pokazać, że jesteśmy chętni, jesteśmy otwarci. Ktokolwiek dzwoni, chcemy go do siebie przyjąć.
Jak cię słyszą, tak ci odpłacą.
Proszę.
Czas na ocenę przez pana Janusza gospodarstwa Dwa Kasztany.
Już na wejściu wita nas szyld na ładnej drewnianej desce stylowej z napisem Gość w dom, Bóg w dom. Jest to bardzo zachęcające. Już wiem, że będę tam pożądanym, miłym gościem, że gospodarze zrobią wszystko, żebym tam się dobrze poczuł.
Napis powie wiele za nas.
Szukamy w mieście sztucznych jacuzzi na basenie, a tam jest takie naturalne i świetne. To jest w ogóle coś, czego nie widziałem w żadnym gospodarstwie. Widziałem ich mnóstwo, takiej atrakcji nie widziałem.
Natura czasem sama za nas wymyśla atrakcje dla turystów.
Duży plac zabaw, widać, że tam jest właśnie jest kilka huśtawek i duża piaskownica. Jest hamak, prawda, no, też głównie dla dorosłych, ale również dzieci mogą z tego hamaka korzystać. To też się taki hamak rzadko spotyka też.
Zabawa dla małych i dużych.
Jeśli chodzi o potrawy, to widać, że to są potrawy starodawne, regionalne. Przykładem może być baba ziemniaczana, do tego zrazy. I to właśnie w dużych ilościach, jedzenie bez ograniczeń, posiłki nieporcjowane, także rzeczywiście można się poczuć jak w domu i poprosić o dokładkę.
Przez żołądek do serca turysty. A co można ulepszyć?
Żeby się wyspecjalizować, żeby może się troszkę odróżniać od tych innych gospodarstw, które mają też wszystkiego dużo i żeby mieć jakąś specjalizację, żeby być kojarzonym, że w tym gospodarstwie to można to i to.
Co za dużo, to niezdrowo. Znamy już opinię naszego eksperta, ale która z agroturystyk wypadła lepiej?
Po analizie obu gospodarstw przyznałbym pierwsze miejsce gospodarstwu Dwa Kasztany.
Ze względu na atrakcyjność oferty turystycznej, jak i na kuchnię. Jednocześnie doceniając to, że Państwo w Chrystkowie też idą w dobrym kierunku i być może zechcą skorzystać czy z moich, czy jeszcze z innych podpowiedzi.
Gratulujemy zwycięzcom! Czas na kategorie, pokoje i wystrój wnętrz. Anna Niebieszczańska od wielu lat interesuje się szeroko pojętym designem, urządzaniem wnętrz i projektowaniem. Wiedzę teoretyczną zdobyła na studiach na Wydziale Architektury.
Troszeczkę w tę stronę, troszeczkę w drugą.
U nas pani Anna przyjrzy się agroturystykom w kategorii pokoje. Wracamy zatem do Chrystkowa.
Gospodarstwo Chrystkowo jest klimatyczne, panuje swojski klimat. Ogromnym walorem jest chata pommennicka i myślę, że warto sugerować się wystrojem wnętrza i nawiązywać klimatem do wystroju w pokojach.
Mennonicka chata.
Świetnie wygląda pled na łóżku. Jest, myślę, że w takiej stylistyce, jaka powinna również panować w pokojach i wnętrzach. Bardzo fajne są kapy na fotelach w ludowe motywy czy ludowe wzory.
Pled dodaje swojskiego klimatu.
Linia wzroku zmierza ku mało estetycznemu kaloryferowi, więc proponowałabym zasłonić ten kaloryfer jakimś ekranem wiklinowym na przykład.
Akurat wiklina nie jest zbyt droga.
Samo okno i zasłona w tym oknie robi najfajniejsze wrażenie. I światło, które się przebija przez okno. I widok z tego okna.
Okno na świat.
Pozbyłabym się łóżek polowych na rzecz łóżek o drewnianej ramie. Jeżeli można użyć, jeżeli uda się, to proszę wprowadzić lite drewno, jak najwięcej litego naturalnego drewna do wnętrz.
Swojski styl nie znaczy żołnierski. Z Chrystkowa przenosimy się 150 km dalej, do Pałubina i gospodarstwa Dwa Kasztany.
Myślę, że idea urządzania każdego pokoju inaczej jest świetnym pomysłem, ponieważ każdy klient znajdzie coś interesującego dla siebie, każdemu co innego się podoba.
Jest tu pokój pastelowy, kasztanowy, błękitny. Dla każdego coś dobrego.
Styl w łazience jest późnogierkowski. Warto zainwestować w nowe baterie, usunąć plastik, kupić drewniane lustro. Także kabina i bateria jest do zmiany, bo robi wrażenie tandetnej.
Plastikowe łazienki nie mają nic wspólnego z wiejskim stylem. Znamy już ocenę pani Anny, ale która agroturystyka wypadła lepiej w kategorii wystrój i wyposażenie wnętrz?
Wybór był naprawdę trudny. Obydwa gospodarstwa myślę, że mają swój swojski, szczególny, niepowtarzalny dla siebie klimat, ale wyjątkowe wrażenie jednak zrobiło na mnie gospodarstwo w Chrystkowie.
Punkt dla Elżbiety i Czesława Kwiatkowskich. Gratulacje! Choćbyśmy mieli najpiękniejsze gospodarstwo na świecie, turyści do nas nie przyjadą, jeśli nie będą wiedzieć o naszym istnieniu. Czas na kategorię autopromocja i marketing. Tomasz Osiowski rozwija swoją wiedzę na temat e-marketingu oraz e-commerce od wielu lat, prowadząc szereg działalności biznesowych. Jest m.in. właścicielem firmy zajmującej się tworzeniem sklepów internetowych, a także portalu www.ośrodki-konferencyjne.pl. U nas oceni gospodarstwa w kategorii marketing. Jak prezentuje się strona internetowa gospodarstwa w Chrystkowie?
Bardzo dobra i konkretna informacja na stronie głównej, zachęcająca do bardziej wnikliwego zapoznania się z ofertą.
Strona główna to nasza wizytówka.
Mapa dojazdu to zawsze dobry pomysł. Pomyślałbym jednak o zmianie dotychczasowej mapki, która jest zamieszczona, na o wiele bardziej użyteczną i darmową technologię Google Maps.
Szczegółowa mapka jest potrzebna.
Osobiście brakuje mi cennika w zakładce oferta. Klienci wchodząc na stronę internetową chcą znać ceny wynajmu pokoi.
Wielu klientów rezygnuje, jeśli nie widzi na stronie cennika.
Pora na stronę internetową gospodarstwa Dwa Kasztany.
Wchodząc na stronę internetową agroturystyki Dwa Kasztany, brakuje mi zdjęcia poglądowego obiektu. Strona główna no niestety nie robi na mnie większego wrażenia.
Brak zdjęcia domu na stronie głównej nie zachęca do klikania dalej.
Bardzo podoba mi się zamieszczenie tak modnego w tych czasach przejścia do portalu Facebook. Na pewno ten zabieg pomoże widoczności Państwa strony w sieci.
Portale społecznościowe to współcześnie potęga.
Gospodarze zabierają nas nawet w podniebną podróż ukazującą całą posiadłość oraz urokliwą okolicę. Ten pomysł przypadł mi naprawdę bardzo do gustu.
Film z lotu ptaka.
Jedyną zmianą, którą mogę zaproponować, to umieszczenie pełnych danych adresowych w zakładce Kontakt. Tego mi brakuje.
Pamiętajmy o podaniu wszystkich danych teleadresowych w zakładce Kontakt. I czas na ocenę w kategorii marketing.
Z przyjemnością informuję, że moim faworytem jest strona internetowa Dwa Kasztany. Bardzo serdecznie gratuluję oraz gratuluję udziału w programie Agroturystka.
To była ostatnia ocena w dzisiejszym odcinku. Przeważyła się szala zwycięstwa na rzecz dwóch kasztanów. Serdecznie gratulujemy gospodarzom. Nagrodą jest artykuł na naszym portalu tvr24.pl, a także darmowa reklama na rok na stronie ośrodki-konferencyjne.pl, ufundowana przez Tomasza Osiowskiego. Zasłużone brawa również dla Chrystkowa. Zapraszam do oglądania programu już za tydzień, w niedzielę o 15:45. Zabiorę Państwa do gospodarstwa u Michasi. Dziękuję i do zobaczenia!
Hi.